Coś nastąpiło. Dobra, jeszcze raz. Do nagrania tego krótkiego filmu sprowokowało mnie pewne zdarzenie. Za chwilę będę w tym miejscu i jakiś czas temu spotkałem tam z przeciwka rowerzystę. To znaczy ja wracałem tą samą drogą. Rowerzysta jechał tak jak ja w tej chwili, na drogim rowerze, ubrany oczywiście kolorowo, pstrokato, jak papuga. Ja niestety tak nie jeżdżę. Niestety, niestety, po prostu nie chcę, tak? Ale w każdym razie jest tam spora kałuża i podczas gdy ja się wbijam w tą kałużę, człowiek z naprzeciwka zsiada i jakoś bokiem prowadzi ten rower. W sumie to sam idąc bardziej po błocie, byle tego roweru <laughs> nie wybrudzić, nie wybłocić, bo przecież to kosztuje, coś się tam zniszczy, a zwłaszcza wybrudzi się, będzie wyglądał nieestetycznie. Także każdy z nas, rowerzystów, ma jakąś filozofię. Jedni jeżdżą chyba bardziej dla widoku, żeby się pokazać, inni faktycznie jeżdżą. Co jeszcze takiego innego zauważyłem? Bardzo rzadko spotyka mnie odpowiedź na pozdrowienie z przeciwka. Ja zawsze łapkę wystawiam cykliście z przeciwka, pozdrawiając go. To jest taki gest, który życzy no, bezpieczeństwa, szerokości, przyczepności i zazwyczaj zero odpowiedzi z przeciwka. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jadę w zwykłej bluzie, w zwykłych spodniach dresowych, a może o zgrozo tym, że rower ma bagażnik i nie tyle bagażnik, co jeszcze ma błotniki. A same błotniki przydają się. Za chwilę to będzie widać wyraźnie. Droga jak droga i mamy lekkie błoto. Oczywiście można obejść to bokiem. Już większe przełożenie. Ja na swoich oponkach się tu zapadam totalnie. No i tak to wygląda. Kałuża już jest mniejsza, bo trochę przeschło. To było parę dni temu, to po prostu było całe rozlewisko tutaj. Praktycznie kręcąc korbowodem moczyłem sobie lekko stopy. Ale cóż to, tu też sobie po wodzie przejadę. Opony umyję. Także drodzy koledzy, rowerzyści z Polska zwani cykliści, Myślę, że dbałość o sprzęt yy, to jest taka lekka psychoza. Nazwałbym to schiza. W końcu ile tego roweru będziecie używać? To jest podobnie jak owijanie pilotów w folijki, naklejanie szybek na telefony. Co ile lat zmieniacie ten telefon? Co dziesięć? Że wam się ten ekran trochę porysuje, że wam się ten rower trochę zabrudzi, że trzeba będzie go wyczyścić. Na tym rowerze jeżdżę już ponad dwadzieścia lat. Nie to, że on no, wygląda kiepsko, bo ja go nie czyszczę, on cały czas właśnie pod, przez takie błota jeździ. Znaczy sam nie jeździ, mnie na sobie wozi. Jest wybrudzony, rzadko czyszczony i wygląda trochę zapuszczony. Ale za to cały osprzęt jest na bieżąco konserwowany. Najlepsze smary, najlepsze oleje, jakieś tam kombinacje. I to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Jest piękna pogoda, może się obrócę. Takie mam widoki. W sumie to trasa moja do pracy to jest dwie trzecie polami, czyli na skróty. I akurat tym skrótem jest dalej. Szosą jest jakieś osiemnaście kilometrów, skrótem myślę, że będzie dziewiętnaście dwadzieścia. Zajmuje mi to dużo czasu czasem. Czasem dużo czasu. No dobra. Wyjeżdżam wcześniej, a zresztą coraz później, ponieważ złota godzina jest coraz później. Jeszcze trwa złota godzina. Że mam specjalną aplikację w telefonie, która mi pokazuje, kiedy się zaczyna, kiedy się kończy. Bardzo przydatna aplikacja. Pokazuje y, niebieską godzinę, złotą godzinę rano i wieczorem. Dla fotografów znakomita rzecz. I dla takich amatorów jak ja również. <laughs>